Jak powstała woda, jak ta woda znalazła się na Ziemi, czyli skąd woda na Ziemi. Dla wielu osób może się wydawać zaskoczeniem, że ta woda nie była od samego początku, ale sobie wystarczy wyobrazić, że przecież na początku istnienia nasza planeta była takim rozgrzanym zlepkiem płynnego kamienia, płynnych skał. I ta woda pojawiła się dopiero później. I tutaj do końca nie wiemy, w jaki sposób do tego doszło. Mamy trzy takie hipotezy, teorie. Zacznijmy od tej uważanej za najbardziej prawdopodobną. Mówi ona o tym, że ta woda dotarła do nas z kosmosu. Po prostu dzięki asteroidom, kometom dostała się na powierzchnię naszej planety. I oczywiście nie w tym początkowym etapie istnienia Ziemi, kiedy Ziemia była zbyt gorąca, żeby ta woda mogła po prostu na niej się utrzymać, ale później. I miało to miejsce od 4 miliardów 200 milionów lat temu do 3 miliardów 800 milionów lat temu. Czyli w czasie tak zwanego wielkiego bombardowania, kiedy ilość tych obiektów pozaziemskich, które spadały na Ziemię, była gigantyczna. I to właśnie wówczas przez te setki milionów lat bombardowania Ziemi przez ten kosmiczny gruz, te kosmiczne skały i kosmiczny lód, spadła wystarczająca ilość wody, żeby po prostu na tej Ziemi stworzyć to, co obecnie mamy. Spadała ona albo w formie lodu, albo też w formie wody uwięzionej w pyle, czy też w skałach. To znaczy woda była uwięziona w skałach i w pyle. Takie bombardowanie w końcu pozwoliło zgromadzić się tym olbrzymim ilością wody, a dzięki odpowiedniej temperaturze, grawitacji ta woda po prostu nie uciekała znowu w przestrzeń kosmiczną. Tutaj należy wspomnieć o bardzo ważnym i ciekawym elemencie, ponieważ w pewnym stopniu ta woda na naszej planecie to może być też wina Słońca. Wiatr słoneczny, który pochodzi oczywiście ze Słońca, w dużej części składa się z jonów wodoru, które w połączeniu z pyłem protoplanetarnym, gdzie znajdowały się też cząsteczki tlenu, mógł tworzyć takie niewielkie odrobinki H2O, czyli po prostu wody. Ten pył, który osiadał na kometach, na asteroidach, mógł się przyczynić też do zwiększenia ilości później, oczywiście gdy to spadło na Ziemię, ilości wody na Ziemi. Na przykład gdy zbadano planetoidę Itokawa, okazało się, że z metra sześciennego jej skał da się uzyskać aż 20 litrów wody. 20 litrów wody było uwięzionych w metrze sześciennym skały. I choć może się wydawać nam niewyobrażalne, jak wiele komet, planetoid, asteroid musiało spaść na Ziemię, to musimy sobie przypomnieć, że chociaż wydaje nam się, że tej wody mamy na Ziemi bardzo dużo, to w rzeczywistości stanowi ona tylko 0,02% masy naszej planety. Czyli ta woda w rzeczywistości jest tylko niewielką częścią naszej planety. Ale mamy jeszcze dwie hipotezy. Jedna z nich jest, można powiedzieć, w części podobna do tej wcześniejszej i tutaj chodzi o wpływ Słońca, a raczej wiatru słonecznego, który to przenosząc atomy wodoru miałby łączyć je w górnych warstwach atmosfery z tlenem, który znajdował się w tej ziemskiej ówczesnej atmosferze. I w ten sposób z połączenia atomów wodoru z atomami tlenu powstawała woda, która z biegiem czasu gromadziła się na powierzchni i w atmosferze naszej planety. Druga wersja, to znaczy trzecia, mówi o tym, że woda mogła powstać we wnętrzu naszej planety. I tak, para wodna w odpowiedniej temperaturze może ulegać skropleniu nawet w gorącej magmie. Oczywiście odpowiednia temperatura, odpowiednie ciśnienie. Powstaje wtedy taki roztwór hydrotermalny. Kiedy mamy ten roztwór hydrotermalny i dochodzi do erupcji wulkanu, po prostu wyniesienia tej magmy z zawartej w niej substancjami, w tym na przykład cząsteczkami wody, ona wydostaje się na zewnątrz, wydostaje się również woda, która trafia do atmosfery oraz na powierzchnię naszej planety. Ogólnie można powiedzieć na zewnątrz. W takim przypadku wewnątrz naszej planety mogłyby te reakcje nadal następować i co ciekawe, wówczas ta woda, która byłaby pod ziemią, do której nie mamy dostępu, która jest po prostu pod ziemią i czeka niejako na uwolnienie się, to wówczas tej wody mogłoby być nawet kilkadziesiąt razy więcej niż tej wody na powierzchni naszej planety. A ponieważ miliardy lat temu ta aktywność wulkanów była wielokrotnie większa, to również wiązało się to z tym, że ta ilość wody, która wydostaje się na zewnątrz, była odpowiednio duża. Druga i trzecia hipoteza twierdzą, że ta woda, ta ilość wody cały czas jest po prostu regulowana, a raczej uzupełniana, albo też po prostu dzięki wiatrowi słonecznemu, albo też dzięki tym reakcjom, jakie zachodzą pod ziemią. Jakby ta woda nie powstała, to najważniejsze, że się pojawiła i to dzięki niej możliwe było powstanie życia, ale co ważniejsze, rozwój i ewolucja tego życia, ponieważ bez tej wody może jakieś życie by mogło powstać w jakiejś formie, może nam nawet nieznanej, ale to właśnie dzięki wodzie, dzięki temu, że chroniła to życie przed promieniowaniem kosmicznym, przed tym, co pochodzi ze Słońca, dzięki temu to życie mogło rozwinąć się w wodzie, ewoluować, w końcu spowodować, że skład naszej atmosfery się zmienił i po prostu doprowadzić do tego, że to życie wyszło na zewnątrz i w końcu, można powiedzieć, powstaliśmy my. A ponieważ sami składamy się w kilkudziesięciu procentach właśnie z wody, to jest to bardzo ciekawe, że ta woda musiała kiedyś powstać, jakoś dostać się na naszą planetę, albo też powstać w jej wnętrzu. Dziękuję bardzo za uwagi, zapraszam ponownie.